Witam Was, moi drodzy. Dzisiejszy filmik, przepraszam, wiem, że dziwnie mówię, jak nie ja. Dobrze, dzisiaj przychodzę do Was z haulem. Też nie lubię tego słowa, bez sensu. Dziś przychodzę do Was z zakupami z Pepco i będzie jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam przez internet, ale to już na samym końcu. Tak więc nie przedłużam i zapraszam na film z Pepco. Jestem. Słuchajcie, kupiłam w Pepco dwie lampy. Kupiłam taką lampę, nie wiem, czy zobaczycie ją, jest przepiękna. Nie zdejmowałam jeszcze tej folii, bo no jak wiecie, mam jeszcze remont, więc nie chcę, żeby ten klosz mi się zabrudził. Przepiękna, słuchajcie, to jest szklana, gdyby taka nóżka, natomiast to jest takie jakby stal nierdzewnej, coś takiego. Przepiękna, przepiękna, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Zostawiłam oczywiście dla Was cenę. Ona kosztowała 39,99, już Wam nawet pokażę. Ale naprawdę lampa jest przecudna. I sięgnęłam jeszcze po jedną lampę. Jest to już troszeczkę mniejsza lampeczka, ale zobaczcie, nie mogłam się powstrzymać, jeżeli chodzi o to zdobienie. Też taka szklana gdyby podstawa, tylko że taka chromowana. Tutaj klosz mamy czarny, też jeszcze nie zdjęłam pakowania, bo czekam na to, żeby to tak naprawdę wszystko tu poukładać. I za tę lampę zapłaciłam 29,99. Także uważam, że też niedużo. Do jednej już miałam, do tej jednej lampy miałam już żarówkę, do tej drugiej kupiłam taka żaróweczka z takim prostym, mniejszym gwintem i za nią zapłaciłam śmieszne pieniądze, złoty 99. Także <coughs> dalej, co jeszcze kupiłam? Kupiłam taki przepiękny kubek, bardzo mi się podoba. Love in Easy Spot. Przepiękny, przepiękny taki, wygląda jak taki emaliowany, zwykły kubek, ale myślę, że on będzie bardzo dobry, inaczej, będzie z niego się bardzo dobrze piło, chociażby ze względu na ten bardzo cieniutki, szlifowany tutaj rancik. I za kubeczek zapłaciłam 4,99. To jeszcze Wam pokażę cenę, nie wiem, czy zobaczycie, ale jest taki solidny, nie jest za duży, szkoda, bo ja lubię bardzo duże kubki, ale myślę, że ten będzie bardzo też przyjemnym kubeczkiem, z którego będzie się piło. Kupiłam jeszcze, słuchajcie, coś takiego. Spodobał mi się właśnie wzór, ta fakturka. To jest niby donica, ale ja myślę, że może być to również jako wazon i może być to również też jako pojemnik do pędzli. I właśnie nad tym się mocno zastanawiam. Nie wiem, czy ja właśnie też nie wykorzystam tego pojemnika do pędzli. I on kosztował 7,99. Nie wiem, czy akurat tutaj zobaczycie.
Cenę, ale jest naprawdę przepiękny. W ogóle ta faktura mi się bardzo, bardzo podoba. Dalej, oczywiście mam paragon, żeby nie było, że ktoś to sponsoruje. Kupiłam sobie jeszcze taki pokrowiec na telefon. Kosztował 9,99. To jest coś takiego, ma tutaj taki jakby na magnesik jest zamykany. Nie wiem, czy akurat moja Nokia do tego wejdzie, natomiast no spróbuję. Jak nie, to pewnie będę mój służbowy w tym nosiła, żeby go troszeczkę ochronić. Tutaj zobaczcie, macie cenę 9,99. Kupiłam jeszcze dwie rzeczy w Pepco. Kupiłam sobie taką piżamkę, znaczy piżamkę, spodnie do piżamki. Bardzo lubię spać, wiecie, że bardzo lubię spać w spodenkach, w spodniach, ale po prostu spodobał mi się, słuchajcie, ten wzór. Piżamka nie jest za gruba, ale też nie jest za cienka. Taka jest akurat, uważam, że w sam raz. Przede wszystkim podobają mi się te ściągacze, które są też bardzo praktyczne. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że piżama nam nie podjeżdża do góry w nocy. No i tutaj mamy też taki sznureczek, którym sobie możemy związać w pasie. I piżamka, słuchajcie, kosztowała... O, ona kosztowała 19,99. Także uważam, że jak na spodnie z Pepco piżamkowe, to nawet naprawdę bardzo przystępna cena. I skusiłam się jeszcze, słuchajcie, na przepiękną ramkę, białą rameczkę na zdjęcie. Nawet powiem Wam, że to serduszko bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, czy jeszcze coś tam oprawię, czy coś wrzucę do tej rameczki. Powiem Wam szczerze, teraz w Pepco jest tyle przepięknych ramek, że ja naprawdę nie mogłam się zdecydować. <coughs> Przepraszam Was jeszcze, pozostałości po mojej chorobie. Jak słyszycie pewnie gardło mi jeszcze, znaczy struny troszeczkę mam jeszcze, struny mam jeszcze troszeczkę takie no nieoczyszczone i bardzo często jak za dużo mówię, to zachodzą takim matem, więc muszę mocno, mocno uważać na moje struny, na mój głos, ale nieważne. Słuchajcie, więc ta rameczka była za 4,99, a powiem Wam, że naprawdę wybór teraz w Pepco tych ramek jest taki, tak ogromny, tak jest duży wybór, że naprawdę możecie wybierać po ramki białe, po czarne, po jakieś odcienie czerwonego. No mówię Wam, że jeżeli macie ochotę, lubicie ramki, macie miejsce, chcecie fajnie zainspirować się właśnie chociażby tym wystrojem, jak i też kształtami, to myślę, że warto po taką inspirację sięgnąć do Pepco, bo jest w czym wybierać. I to jest tyle, jeżeli chodzi o zakupy z Pepco. Poczekajcie chwilkę.
Jeszcze jedna rzecz. Kupiłam sobie takie słuchawki, nauszniki. Czekajcie, spróbuję to otworzyć. Już dość dłuższy czas przymierzałam się, żeby kupić takie właśnie nauszniki. To pewnie można, o, regulować. Takie puchate, mocno puchate. Ale kupiłam je ze względu na to, że czasem, no, jak mam jakąś fryzurkę fajną, to nie chciałabym, żeby ona była zakryta. A takie pucholce są naprawdę bardzo fajne. I słuchajcie, co jest bardzo dobre też w tym, że one tutaj mają takie fajne rzeczy ukryte, a mianowicie słuchawki. Więc to jest bardzo też dobry patent, bo można słuchać radia, można słuchać swojej ulubionej muzyki, nie trzeba żadnych dodatkowych, słuchajcie, słuchawek, po prostu idziecie sobie zimą i możecie słuchać wszystkiego, na co macie ochotę, nie zdejmując czapki, nie zdejmując niczego. Macie dwa w jednym. I za te słuchawki, aha, no właśnie, nie wiem ile zapłaciłam, nie pamiętam, ale gdzieś to było chyba w granicach 40 zł. Jakoś tak. Na pewno znajdziecie link pod spodem. Natomiast tak jak wiecie, no Pepco ma swoją stronę, natomiast tych rzeczy chyba nie znajdę bezpośrednio. No ale mniej więcej cenę znacie, więc mogę ewentualnie Wam wymienić te wszystkie rzeczy i podać cenę jeszcze raz, jeżeli chcecie, ale myślę, że to chyba raczej nie będzie konieczne. Natomiast, tak jak mówię, na pewno podlinkuję Wam te słuchawki, nauszniki, natomiast jeżeli będziecie zainteresowani cenami tych przedmiotów, to po prostu napiszcie mi w komentarzach, aczkolwiek myślę, że jeżeli Wam podałam cenę, pokazałam, to łatwiej będzie Wam cofnąć ten filmik, aniżeli czytać opis pod filmikiem. Dobrze, kochani, bo już widzę, że bardzo dużo do Was mówię, a to miał być króciutki filmik, także mam nadzieję, że taki szybki filmik z zakupami Wam się spodobał, że lubicie tak samo jak ja Pepco, jak widzicie, można znaleźć dużo fajnych, ciekawych rzeczy do urządzenia własnego mieszkania. Także, kochani, dzięki Wam pięknie, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam oczywiście na kolejne moje filmiki. Pozdrawiam, pa, pa!